Wstyd. Jak poradzić sobie ze wstydem? Z tej strony mówi Asia, ze strony Doktor Miłość. Tutaj mam też notatki, być może będę musiała z nich skorzystać, jeszcze nie wiem. Dzisiaj postanowiłam porozmawiać z Wami na temat wstydu, który jest obecny w życiu nas wszystkich, tak naprawdę niemalże każdego dnia. I może powiem też, skąd się to wszystko bierze i czym ten wstyd jest. Dzisiaj powiedziałam Wam w porannej relacji, żeby każdy z Was przyjrzał się, jak ten wstyd objawia się w Waszym życiu. Ponieważ wstydu możemy doświadczać tak naprawdę poprzez to, że jesteśmy postawieni w trudnej sytuacji. Czyli na przykład e, jesteśmy sobie w pracy i widzimy zdenerwowanego szefa, mamy świadomość, że nie zrobiliśmy czegoś na czas i to powoduje, że wstydzimy się, że nie zrobiliśmy czegoś na czas. Lub możemy się wstydzić tak naprawdę, e, w naszym zdaniu, my mówimy, wstydzimy się tego, że czegoś zrobiliśmy źle. Czego jeszcze możemy się wstydzić? Tak naprawdę wstyd, moi drodzy, to jest nic innego jak uznanie swojej niedoskonałości, jak uznanie tego, że nie jestem w czymś wystarczająco dobry, nie zasługuję na pełne uznanie, nie jestem wystarczający taki, jaki jestem. Lub tak naprawdę pod wstydem może się kryć też lęk, że ktoś zobaczy te moje słabości, które sam w sobie noszę, czasami nawet wyparte. Kochani, tak naprawdę wstydu jesteśmy uczeni już w całym systemie edukacji, ponieważ wstydu doświadczamy w szkole, kiedy nas porównują do innych uczniów, wstydu doświadczamy też w domu, kiedy rodzice mówią, czy nie możesz być tak jak inne dziecko, albo na przykład mając kilku, kilko rodzeństwa mówią, że czy nie możesz być taki jak starsza czy młodsza siostra, albo starsza siostra to jest porządkowa, ty nie potrafisz sprzątać. Czyli porównywanie dzieci do innych powoduje, że to dziecko się wstydzi. Niejednokrotnie dziecko słyszy też wprost, powinnaś, powinieneś się wstydzić. A więc tak naprawdę nabieramy od dziecka przekonania, że ten wstyd jest czymś naturalnym i że powinniśmy z niego korzystać. Kiedy dorastamy, spotykamy na naszej drodze ludzi, którzy są wychowani w innym domu, w innym środowisku i postępują inaczej. I czasami zdarza się, że dla nas jest to tak dziwne do zrozumienia, że wręcz wydaje nam się, że ktoś jest bezwstydny. Bezwstydny, ponieważ robi rzeczy, za które my się wstydzimy, za które nam kazano się wstydzić, a ten ktoś robi te rzeczy i jest bezwstydny. I tutaj chciałam, kochani, powiedzieć Wam jedną rzecz. Wstyd sam w sobie jest programem, którego w życiu warto się pozbyć, ponieważ Ty już dzisiaj jesteś właściwy. Zawsze. Każdy z nas jest właściwy zawsze, w każdym momencie życia. A wstyd tak naprawdę odbiera nam radość doświadczania życia.
Wstyd odbiera nam poczucie tej naszej doskonałości i wstyd nie jest potrzebny. I tutaj chciałam Wam wszystkim powiedzieć, aby nie bać się zrezygnować ze wstydu, ponieważ wstyd nie ma tak naprawdę nic wspólnego z autorefleksją, ponieważ my posiadamy w środku od urodzenia, nasza miłość własna posiada też coś takiego jak sumienie, więc my dobrze wiemy, jeżeli postąpimy źle, to nas sumienie sprowadzi na miejsce i sumienie zawsze sprawi, że będziemy mieli tą taką um, twórczą moc przeprogramowania siebie, przetransformacji. Jeżeli coś zrobiłam źle, powiedziałam coś źle, um, może sprawiłam komuś przykrość lub byłam nie do końca uczciwa z czymś, to tak naprawdę moje sumienie mi to powie, ale powie mi to nie w taki sposób, żeby mnie samobiczować, żebym ja się wstydziła, tylko raczej w taki sposób, który mnie wzmocni. Czyli wtedy ja tak naprawdę stoję za sobą, jestem dumna, wow, jestem dumna. Nawet jeżeli tak postąpiłam, ale jestem dumna, że potrafiłam się z tego nauczyć. Jestem dumna, że potrafiłam to przetransformować. Także moi kochani, e, poczucie w ogóle wstydu warto zauważyć w swoim życiu i przypomnieć sobie, kiedy jako dzieci doświadczaliście jego. Przypomnieć sobie, kiedy byliście wystawiani na ten wstyd i przypomnieć sobie, jak on dzisiaj się objawia w waszym życiu, ponieważ bardzo często to wstyd jest właśnie tym czynnikiem, który powstrzymuje nas przed awansem, ponieważ wstydzimy się pójść i poprosić o coś, co nam się należy. Wstyd powstrzymuje nas czasami przed szczęśliwą relacją, ponieważ wstydzimy się otworzyć przed człowiekiem, bojąc się, że nas pozna, zobaczy i wycofujemy się tak naprawdę z fantastycznych relacji, które mogłyby się okazać bardzo cudowne. Wstyd powstrzymuje nas przed jakby sukcesem finansowym, ponieważ wstydzimy się być bogaci, wstydzimy się sięgnąć po to, co się nam należy. Czyli zobaczcie, że wstyd tak naprawdę jest czynnikiem, który nas prowadzi wstecz. Wstyd nie buduje nas. Wstyd jest ym, zawsze działa tak jakby kurcząco na nas. Czyli zastanówmy się, czy coś, co nas kurczy jako osoby, może być dobre. A więc coś, co jest dla nas niedobre, trzeba odrzucić. I czym to zastąpić? Kochani, kochanie siebie jest jedynym sposobem, żeby tak naprawdę ze wstydem sobie poradzić. Oczywiście kochanie siebie to jest bardzo duże, tak, pojęcie i nie da się tego może skrócić króciutko. Ale jak możemy poradzić sobie ze wstydem? Po pierwsze, odważyć się zawsze być sobą. Pamiętajcie, że lepiej jest być sobą niż kopią kogokolwiek. Czyli tak naprawdę nam się czasem wydaje, że jestem sobą. Jestem sobą, ale jednak przychodzi sąsiadka i jest, a dzień dobry pani, jak fajnie. I już wchodzimy w jakąś rolę. Odważcie się zawsze być sobą, takim samym, zawsze. Zawsze być takim samym. Ja też kiedy zaczęłam nagrywać filmiki, to słyszałam, że jestem za miła, za słodka, za ciepła. Mogłam to zmienić, ale sorry, <laughs> ja jestem jaka jestem, inna nie będę. Komuś się nie podoba, nie musi na to patrzeć. I wy spójrzcie tak na siebie. Spójrzcie na to w ten sposób. Jesteś jaki jesteś. I ci ludzie, który, którzy będą cię lubić, którzy będą cenić te cechy w tobie, będą przy tobie. Ci, którym nie będzie to odpowiadało, odsuną się od ciebie, ale to też jest właściwe. Nie potrzebujesz mieć w swoim życiu wszystkich, prawda? To jest rzecz pierwsza. Kolejna rzecz to jest zrozumienie, że nie istnieje coś takiego jak perfekcyjny przykład.
Bo tak naprawdę perfekcja nie istnieje. W ogóle nawet w psychologii orientuje się coś takiego, jest coś takiego wyszczególnione jak syndrom oszusta. I co to oznacza? Oznacza to, że ludzie, którzy odnieśli olbrzymie sukcesy, na przykład w sporcie albo zawodowe, i idzie im to dobrze, oni czują też w środku, mają poniekąd też takie silne poczucie wstydu, które, które im mówi, że oni nie czują się tego godni, oni czują się nie do końca na to zasłużyli, się zastanawiają, czy oni są kompetentni do tego i starają się perfekcyjnie wykonywać swoje obowiązki, nie do końca wierząc, że im się należą. Czyli zobaczcie, wy czasami patrzymy, tak, w internecie albo, albo ogólnie obserwujemy osoby, tak, i czytamy o osobach, które odniosły sukcesy i myślimy sobie, że wow, jak wspaniale. Pomyślcie o tym, że wielu z nich ma o sobie poczucie, że <laughs> na to w ogóle nie zasłużyli. Kochani, a tak naprawdę co jest sukcesem? Sukcesem może być ugotowanie fantastycznego obiadu, sukcesem może być posiadanie fantastycznych przyjaciół, sukcesem może być spokój ducha, może być wspaniałe rysowanie, wspaniałe malowanie, śpiewanie, wszystko może być sukcesem, jeżeli sobie tylko pozwolisz zauważyć na to, że jesteś właściwy zawsze, w każdym momencie. Wtedy nie musisz się siebie wstydzić, prawda? E, kolejna rzecz to jest tak naprawdę otwartość i szczerość. Zawsze. Czyli jeżeli jest coś, czego ty się boisz w sobie, na przykład jest osoba, która posiada toksyczną relację, ale nie mówi o tym, bo się boi oceny otoczenia. Boi się, najzwyklej w świecie boi się, że zostanie oceniona w jakiś sposób przez otoczenie. Mów wśród swoich przyjaciół, rodziny i bliskich o tym, czego się najbardziej boisz. Mów. Mów o tym, co ci daje niepokój. Zauważysz, że z chwilą, kiedy ty zaczniesz mówić o tym, czego się wstydzisz, tak naprawdę uzyskasz coś takiego jak swoją wolność. Zauważysz, że wszystko w tobie jest właściwe. Zauważysz, że bez względu na to, co ty czujesz, bez względu na to, kim ty jesteś, zawsze będzie grupa osób, która cię będą akceptować i kochać. Kolejna rzecz, która jest na pewno tutaj też ważna, sobie zerknę. Dbaj o swoje zdrowie, dbaj o odpoczynek, dbaj o relaks, dbaj o ruch. Ponieważ w momencie, kiedy my tak naprawdę siedzimy z pilotem na kanapie i chipsy, cola e, i wszystko, i zero snu, i siedzimy tak po nocach, to tak naprawdę następuje w nas takie uśpienie tej energii wewnętrznej, tego potencjału, tej naszej mocy i my tracimy to poczucie wewnętrzne, ile jesteśmy warci. Tak jakby sami popadamy w takie negatywne swoje dialogi wewnętrzne. I utożsamiamy się z postaciami z filmów, zaczynamy porównywać się do innych i to jest bardzo, bardzo zły, wsteczny ruch. Wycofujemy się z tamtego kierunku, nie idziemy tam dalej. Także kochani, ruch, zdrowie, relaks. To jest podstawa tego, żeby mieć cały czas silne poczucie swojej wartości. To jest podstawa.
I kolejna rzecz to jest tak naprawdę zrozumienie, że lęk jest tylko iluzją. Boimy się tego, że jesteśmy niegodni, że jesteśmy niewłaściwi. Boimy się robić rzeczy, których nigdy nie robiliśmy. Boimy się nowych wyzwań. Boimy się tego, tego, tamtego. Tak naprawdę w naszym życiu są dwie wibracje. Jedną z nich jest miłość, drugą z nich jest lęk. I teraz, jeżeli opowiemy się po stronie miłości, czyli po stronie tego jestem jaka jestem, zawsze właściwa, zawsze w odpowiednim momencie, to tak naprawdę idąc cały czas w wibrację miłości, przestaje mi tak naprawdę zależeć, czy dostaję akceptację, przestaje mi zależeć, jak jestem oceniana. Przestaje mi zależeć, czy się komuś podobam, czy nie. Po prostu jestem w miłości do siebie. Jeżeli podążam za lękiem, to zastanawiam się, a czy jestem właściwa, czy jestem okej, czy ktoś to obejrzy, czy ludzie mnie ocenią. Zobaczcie, mówię na przykład na swoim przykładzie, tak? A może tym razem to, co mówię, jest niewłaściwe, a może tym razem ten film się komuś nie spodoba, a może tym razem wyglądam niewłaściwie, może włosy źle zrobiłam, a może ubrałam się nie tak, a może nagram ten film jeszcze raz, a może go jednak nie wrzucę. Zobaczcie, zawsze są dwie strony. Czyli to od nas samych zawsze zależy, po której my stronie staniemy, czy stajemy po stronie miłości, czy stajemy po stronie lęku. Wybieraj zawsze stronę miłości i pamiętaj o tym, że lęk to jest tak naprawdę tylko element naszej wewnętrznej mowy, negatywnej wewnętrznej mowy o sobie. Im ty będziesz siebie bardziej kochać, im ty wyjdziesz z tego lęku bardziej, tym bardziej będziesz zauważał tą miłość do siebie, tym bardziej będziesz zauważał swoją idealność i tym bardziej będziesz mógł cieszyć się po prostu tą wolnością, którą daje po prostu przede wszystkim zawsze bycie sobą. Zawsze bycie sobą jest bezcenne, kochani. I jeżeli jestem zawsze sobą, to czego mam się wstydzić? Jeżeli jestem zawsze sobą, nie ma powodu, abym mogła się wstydzić, bo ja jestem jaka jestem. A więc dla mnie wszystko, co wypływa ze mnie i wszystko, co dotyczy mnie, jest idealne. I w momencie, kiedy ty kochasz siebie i rozumiesz, że jesteś takim cudem, który, który po prostu ma prawo doświadczyć tego, czego chce, ma prawo żyć swoim <laughs> życiem, ma prawo podejmować własne decyzje, ma prawo mówić swoim głosem. Mam prawo i korzystam z niego. Wolno mi, jestem właściwa. Zawsze. I ty też jesteś właściwy zawsze. I zachęcam was do tej refleksji, żebyście o tym zawsze pamiętali. No i oczywiście szukanie tak naprawdę głębszego sensu tej pracy nad sobą, bo możemy sobie powiedzieć, a tam, a tam, ten wstyd, wstydzę się, to po prostu, no niech już tak zostanie, już taka jestem, taki mam charakter, już nic z tego nie zmieniam, wszystko jest jak jest, ale kochani, praca nad sobą to jest tak naprawdę zaakceptowanie tego swojego piękna też. To jest sobie powiedzenie, dowiedziałam się czegoś o sobie, wow, spróbuję to pokonać, rzeczywiście jestem wstydliwą osobą, to spróbuję ten wstyd w sobie prze-, przełamać, tak? Okej, teraz będę stała za sobą. Bez względu na wszystko zacznę specjalnie mówić ludziom rzeczy, których się boję. Specjalnie zacznę wyrażać to, czego boję się, że się o mnie dowiedzą. Na przykład miałam ostatnio spotkanie ze swoim przyjacielem I on powiedział mi, że podczas spotkania biznesowego z, in-, z grupą tam osób, z którymi pracują nad projektem, powiedział im, że ja nie jestem za dobry w tym i w tym i w tym, natomiast w tym jestem dobry, to może pogadamy. I oni nagle strasznie się zdziwili, jak on mógł powiedzieć, że on jest w czymś niedobry. Zobaczcie, próbujemy się prześcig-, prześcigiwać między sobą i mówimy, ja to jestem w tym dobry, ja to jestem w tym dobry, ja to jestem w tym dobry, ja to jestem w tym dobry. Podczas kiedy tak naprawdę wstydzimy się przyznać, że w niektórych rzeczach nie jesteśmy dobrzy. Nikt z nas nie jest dobry we wszystkim. A więc przyznawajcie się, w czym nie jesteście dobrzy i proście o pomoc ludzi tam, gdzie nie jesteście w czymś dobrzy albo sobie poradzić nie możecie. Proszenie o pomoc to jest też tak naprawdę druga strona przeciwstawienia się wstydowi, ponieważ nie poproszę nikogo o pomoc, ponieważ wstydzę się. Dzisiaj na przykład rano musiałam pojechać do pracy o godzinie siódmej i okazało się, że mój samochód nie odpalił. A więc moja pierwsza myśl była, wsiądę do pociągu i pojadę. Oczywiście Zosia Samosia pociągiem do pracy, ale mówię, przecież to akumulator, moja wina, nie? <laughs> Nie zostawiam, zostawiłam światła na noc i po prostu samochód mi nie odpalił. Była bardzo późna godzina, więc zapukałam sobie do sąsiadów obok, musiałam ich obudzić. Przeprosiłam pięknie i spytałam, czy mogą mi pomóc podładować samochód. Z miłą chęcią mi pomogli. Nie bójmy się prosić o pomoc. My jesteśmy ludźmi. Ludzie są stworzeni do życia w stadzie. Dlatego ten lęk taki przed osądzeniem, przed odrzuceniem, tak? Bo tym jest wstyd. Wstyd jest tak naprawdę głębokim lękiem przed odrzuceniem, przed wykluczeniem, przed byciem niegodnym bycia w tej grupie ludzi, w tym swoim klanie. A więc, moi kochani, odrzućmy ten lęk i wyjdźmy właśnie z sercem do, do innych ludzi, wyjdźmy ze szczerością do innych ludzi i pokażmy się, kim jesteśmy. I zauważycie, jak życie jest wspaniałe, kiedy będziesz akceptował się zawsze. Jeżeli akceptujesz się zawsze, nie ma szansy na wstyd w twoim życiu. Naprawdę. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.